Dzień dobry. Dzisiaj odbywa się konferencja Jakość Edukacji czy i jakość ewaluacji, która w tym roku odbywa się w Zakopanem pod tytułem Jak zbudować dobrą szkołę.
Nazywamy się Maryla Gula i Gabriela Mączka i będziemy prowadzić reportaż z tej konferencji.
Mm, to bardzo trudne pytanie.
Słuchaj, to strasznie duże, trudne pytanie.
Oj, to jest bardzo trudne pytanie.
Och, to jest bardzo trudne pytanie.
Jest to bardzo trudne pytanie.
To piąta nasza konferencja Jakość edukacji czy i jakość ewaluacji. Tym razem odbywa się pod hasłem Jak zbudować dobrą szkołę.
Od czego zależy sukces szkoły?
A, myślę sobie tak, że sukces szkoły to jest taka wypadkowa wielu osób i wielu działań. Myślę, że to jest współpraca e, dyrekcji czy dyrektora z nauczycielami, jest to współpraca z uczniami, z samorządem uczniowskim, jest to oczywiście też współpraca z rodzicami. I myślę, że bardzo ważną e, taką rzeczą to jest um, uzyskiwanie takiej informacji zwrotnej o pracy w szkole właśnie od uczniów, od rodziców i w oparciu o to też budowanie takiego dobrego, dobrej atmosfery w szkole.
Jaki powinien być dyrektor dobrej szkoły?
Dyrektor dobrej szkoły, właściwie chyba każdy dyrektor szkoły był, powinien być przede wszystkim otwarty na innowacje, powinien być człowiekiem, który słucha uczniów, słucha nauczycieli i słucha tego, co mają mu do powiedzenia rodzice. Czyli tak naprawdę słucha wszystkich, z kim ma, z kim ma do czynienia.
Jak postępować, aby zachęcić dzieci do pracy?
Przede wszystkim zapytać dzieci, jak, lubi, jak lubią pracować. Rozmawiać z nimi, w jaki sposób, czego chcą się dowiadywać, w jaki sposób chcą się dowiadywać.
Zapewnić mu poczucie bezpieczeństwa. Wrócę do tego, co powiedziałem wcześniej. Jeśli nie ma bezpieczeństwa i ja uważam, że jeszcze nie bezpieczeństwo w relacjach uczeń-uczeń, tylko w relacjach uczeń-nauczyciel. Jeśli uczeń się nie boi nauczyciela, tylko go traktuje jak przyjaciela, to to jest wszystko później proste już.
Czy szkoła liczy się ze zdaniem uczniów?
Tutaj chyba musiałbym powiedzieć, że nie do końca. Albo bardzo mało się liczy. A powinno się dużo więcej liczyć. Uczniowie powinni mieć dużo więcej do powiedzenia, bo to dla nich jest szkoła.
Moja, moja się liczy, a, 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 a nie wiem, powinna na pewno.
Co można by wnieść, aby szkoła otrzymywała jeszcze lepsze wyniki?
No na pewno trzeba pracować nad współpracą wszystkich osób, które dbają o szkołę, nad tym, co się w szkole dzieje.
Traktować ucznia jak prawdziwego, dojrzałego człowieka i po prostu pozwolić mu myśleć.
Z pewnością sama świadomość osób uczących się też jest ważna, więc jeśli te osoby zechcą się uczyć i zechcą podnosić swoje umiejętności, to to już jest dziewięćdziesiąt procent sukcesu według mnie.
No, szkole trzeba pomagać. Szkole trzeba pomagać, szkołę, szkołę trzeba informować o tym, że szkoła może czerpać ze środowiska, w którym funkcjonuje, że może liczyć na wsparcie.
Jak według pana przedstawia się dobra szkoła?
First of all, it looks like a place where people want to be.
Jakie warunki musi spełniać?
People are not stupid. People want to have fun too, but know that they have to learn too, and that's sometimes quite a lot of work as well.
Jak postępować, aby zachęcić dzieci do pracy?
Hmm. Myślę, że to nie jest pytanie do ministra, a raczej do dzieci. Pewnie warto byłoby, żeby nauczyciele pytali dzieci, kiedy one się czują takie zachęcone do pracy, kiedy się czują zmotywowane, kiedy lubią się uczyć. Myślę sobie, jak przypominam sobie czasy, kiedy byłam dzieckiem, co było już strasznie dawno temu, że czułam się zmotywowana do pracy wtedy, kiedy lubiłam nauczyciela, kiedy on był dla mnie życzliwy, kiedy to, co mówił, było ciekawe. Sądzę, że tak jest w waszym przypadku, tak? Czy, czy nie?
Tak.
No okej, to zgadłam w takim razie.
Yy, czy szkoła jest otwarta na różne propozycje uczniów?
Nie mogę powiedzieć tak ogólnie. Myślę, że w każdej szkole pojedynczo to wygląda inaczej. Mam nadzieję, że coraz więcej szkół się otwiera na propozycje uczniów, bo ja jestem pewna, że wasze propozycje mogą pomóc zmienić się szkole na lepsze, więc myślę, że tych szkół, które będą otwarte na uczniów, jest coraz więcej. Będzie coraz więcej.
Yy, jak ważny jest kontakt nauczyciela z uczniem?
Lubisz kontakt nauczyciela z tobą?
Bardzo lubię.
Czyli jest bardzo ważny, nie ma nic ważniejszego. Nauczyciel pracuje w szkole po to, żeby z wami pracować, a wy przychodzicie do szkoły po to, żeby on pomagał wam się uczyć, więc jest to najważniejsze.
Czy szkoła pomaga rozwijać umiejętności osób uczących się?
Z mojego punktu widzenia tak, szkoła daje uczniom różnego rodzaju propozycje. Nauczyciele, myślę, że dysponują teraz większym czasem, żeby indywidualnie potraktować ucznia niż kiedyś. Na przykład są tak zwane godziny kartowe i raz w tygodniu ten nauczyciel jest tylko do dyspozycji ucznia. Jest to taka bardzo indywidualna praca, więc chociażby to. No, są różnego rodzaju też kółka i to jest na zasadzie dobrowolnej, czyli jeżeli ktoś ma zainteresowania, może tam przyjść i rozwijać to wszystko. Ale nie tylko szkoła. Szkoła pokazuje też, jakie są różne placówki w mieście, co one proponują i jak z nich można skorzystać. Myślę, że również tak, taki aspekt. Zmienił się troszeczkę dystans nauczyciel i uczeń. Jesteśmy tak trochę bliżej ucznia, mówimy językiem uczniowskim. Uczeń ma większą odwagę, żeby z nami rozmawiać i powiedzieć, co jest dla niego ważne, co chciałby uzyskać. Więc to też sprzyja, taka, taka dobra rozmowa sprzyja też uczeniu się.
Jak według Pani przedstawia się dobra szkoła? Jakie warunki musi spełniać?
Mm. Oj, to musi być bardzo, bardzo dużo warunków. Jak to się mówi, do tanga trzeba dwojga. Myślę, że nauczyciele są coraz bardziej, lepiej przygotowani do pełnienia tego rodzaju funkcji. Myślę, że są bardziej świadomi, jak szkoła powinna dobra, dobrze funkcjonować. Nauczyciele cały czas podnoszą swoje kwalifikacje, uczestniczą w takiej ilości kursów, jak jeszcze nigdy dotychczas to nie miało miejsca. I to jest jedna strona działania dobrej szkoły, ale też uczniowie muszą chcieć. Uczniowie muszą mieć świadomość, że uczą się dla siebie, że szkoła jest tylko pewnym etapem, a tak naprawdę ich troszeczkę przygotowuje do życia w dorosłym świecie, w rzeczywistości i muszą bardziej, mocniej zaangażować się w proces uczenia się. Nie uczenie się dla stopni, tylko uczenie się dlatego, żeby wiedzieć i dlatego, żeby posiadać umiejętności. To musi być również po stronie ucznia.
Jaki powinien być dyrektor w dobrej szkole?
Uh, so a principal in a good school should be involved with their teachers. They should be seeing what's happening in a classroom. They should be working with the teachers and the students and the community to find things the school can do to improve. And they should be aware of what good practice looks like and what best practice in schools might be to work toward.
Czy szkoła powinna być dla dziecka drugim domem?
So, uh, in my opinion, schools should be community. There should be relationships between students and between students and teachers. There should be relationships between the school and the community. And I want students to feel like they are comfortable and wanted, but I also want them to feel like they are being pushed and challenged to work hard and to try and achieve things.
W jakim celu pan przyjechał na konferencję?
No przede wszystkim, ponieważ reprezentuję Społeczne Towarzystwo Oświatowe, czyli takie szkolnictwo, które zaczęło się dopiero dwadzieścia pięć lat temu w Polsce. My rzeczywiście tworzyliśmy te szkoły oddolnie i chcemy zobaczyć, to mnie interesuje, na ile to, co my zaczęliśmy tworzyć dwadzieścia pięć lat temu, dzisiaj przekłada się na zmiany proponowane dla całej oświaty. Przy okazji, jak mamy tu wielu gości z zagranicy, jak nasze szkoły wyglądają na tle zmian na przykład w Stanach Zjednoczonych, Finlandii czy innych krajach.
Czego pan oczekuje od tej konferencji?
No po pierwsze właściwie takiej refleksji, co się dzieje na świecie, co się dzieje u nas. Myślę, że też oczekuję pewnych inspiracji, ponieważ problemem na całym świecie jest dzisiaj przejście od szkoły, która naucza, do szkoły, w której uczniowie uczą się. Jak jeszcze do tego udałoby się, tak jak chcieliśmy w hasłach początkowych, mieć szkołę pełną radości i satysfakcji, no to byłoby super.
Do czego dąży współczesna szkoła?
I think it should, it should strive to help young people like yourself and older people like me, I think to help us to think quite critically about the way things are and the way things we want them, the way we would like them to be.
Jak ważny jest kontakt nauczyciela z uczniem?
I think relationships in schools, as in your own family, are absolutely critical, absolutely essential. We have to work very hard on getting good relationships between the adults, the teachers and the children, and also getting good relationships between children. The group of children is very, very important for learning and for having a good life.
Jaki powinien być dyrektor w dobrej szkole?
Myślę, że to powinna być osoba, która jest blisko uczniów, która jak myśli o tym, jak powinna się rozwijać szkoła, co się powinno w niej dziać każdego dnia, to przede wszystkim powinien myśleć o tym, co zrobić, by uczeń czuł się w niej dobrze, co zrobić, żeby chciał do niej przychodzić, co zrobić, aby bycie w szkole było najfajniejszą częścią dnia, jaką uczeń ma.
Do czego dąży współczesna szkoła?
Och, to jest bardzo trudne pytanie. Ja szczerze mówiąc nie jestem w stanie na nie odpowiedzieć. Ja mogę powiedzieć, do czego ja bym chciała, aby dążyła współczesna szkoła. Chciałabym, aby szkoła dążyła do tego, aby skupiać się na człowieku, na każdym uczniu, takim jakim on jest, a nie takim, jak my sobie chcemy wymyśleć, żeby on był. Tak? I żeby każdy uczeń w tej szkole mógł być po prostu sobą i rozwijać się, rozwijać ten, szlifować ten diament, który ma w sobie.
Jak postępować, aby zachęcić dzieci do pracy?
Dzieci w sposób naturalny uwielbiają robić coś, być aktywnym. Um, uwielbiają, są ciekawe świata. Można by krótko odpowiedzieć na to pytanie, że trzeba im nie przeszkadzać. Ale tutaj na tej konferencji można znaleźć dużo odpowiedzi w różnych krajach. Różne rzeczy się dzieją w szkołach, przedszkolach. Metody, które nauczyciele stosują, opierają się na tym, że dziecko powinno być zaangażowane w grupie z nauczycielem, cieszyć się tym, co robi, otrzymywać informację zwrotną, która powoduje, że wie, co może poprawić. Także mm, głównie obecny mm, obraz szkoły czy przedszkola to taki, gdzie dzieci się dobrze bawią, są zaangażowane i ich ciekawość świata jest rozbudzana przez dobrych, mądrych nauczycieli.
W jakim celu Pani tu przyjechała?
Przyjechałam na konferencję, żeby porozmawiać z osobami, które mają bardzo różne przekonania o edukacji. Ja sama pracuję poza tym głównym systemem edukacji i, i szkole dzieci, uczę dzieci w szkole demokratycznej. I bardzo zależy mi na dialogu pomiędzy osobami, które mają zupełnie różne poglądy na temat edukacji.
Czy w szkole można się uczyć przez dobrą zabawę?
Wydaje mi się, że jak najbardziej. Wszystko zależy od tego, jak szkoła jest zorganizowana, jakie podejście mają e, uczniowie, nauczyciele, dyrekcja szkoły. Także wydaje mi się, że w szkole poprzez zabawę można się bardzo dużo nauczyć.
Ja myślę, że przede wszystkim przez dobrą zabawę, przez to, co powoduje, że e, pojawia się pasja, tak? Pojawia się energia. Ona w tym momencie, kiedy jest zabawa, jest wyzwalana, więc dla mnie to jest priorytet, najważniejsze.
Czy szkoła powinna być dla dziecka drugim domem?
A dla ciebie powinna być?
Tak, myślę, że tak.
Czyli co by miała, jak, co, co by miała robić, jaka miałaby być?
Myślę, że na pewno powinna być drugim domem. Spędza się w nim wiele czasu.
A, okej. No właśnie, to mi się wydaje, że odpowiedź na pytanie, czy szkoła powinna być drugim domem, powinno być zapytań, pytaniem do dzieci, co one rozumieją przez to, jaki jest dom, jaki powinien być i co jest w nim ważnego. I powiedziałaś, że spędzanie czasu, że tam się spędza dużo czasu. W szkole się spędza największą ilość czasu, chyba nawet więcej niż w domu. To staje się strasznie ważnym miejscem i teraz jest pytanie, czy to, co jest ważne, dzieje się właśnie na lekcjach, czy jest taka przestrzeń później, w której można szukać takich, takich sposobów spędzania czasu, budowania relacji w szkole, które powodują, że się jest blisko, fajnie. Tak mi się wydaje. Nie wiem, to, to dobra odpowiedź?
Myślę, że tak.
Udało się.
Tak właśnie uważam, że szkoła powinna być dla ucznia, ale jest także dla rodziców i dla nauczycieli. Dzieci powinny, wszyscy powinniśmy spełniać swoje marzenia w szkole, a więc musimy powiększać taką przestrzeń y, dla wszystkich tych podmiotów, czyli dla dziecka, dla ucznia, dla rodzica. Y, Dzieci powinny właśnie, y, wszyscy wspólnie powinni pracować na rzecz właśnie szkoły, rozwijać tę szkołę. Dzieci powinny w niej czuć bardzo dobrze, a przez to, jak dzieci będą się czuły, tak rodzice i nauczyciele będą szukać takich metod, żeby cele i spełnianie marzeń okazało się no, tutaj łatwe, łatwiejsze.
Co można by wnieść, aby szkoła otrzymywała jeszcze lepsze wyniki?
No właśnie, to chyba nie są najważniejsze wyniki i uczenie do testów, chociaż to jest ważne, bo przygotowujemy młodych ludzi do tego, żeby odnaleźli się na no, dorosłym życiu, żeby byli szczęśliwi, żeby spełniali swoje role właśnie te, które, które się mieszczą właśnie w tych marzeniach. No i mamy wszyscy ogromną, ogromne zadanie do spełnienia, żeby właśnie szkoła była takim przyjaznym drugim domem dla dzieci, dla nas uczących, dla rodziców także.
Jaki powinien być dyrektor w dobrej szkole?
No tak myślę, że, że dyrektor to on ma bardzo trudno w szkole, ponieważ jest pomiędzy uczniami, nauczycielami, rodzicami i jeszcze go kontrolują z góry, więc myślę, że on jest bardzo samotny i jest mu bardzo trudno. Dlatego pomyślałam, że fajnie, żeby on był bliżej tych wszystkich ludzi. To może wtedy nie będzie tak samotny i będzie mu trochę łatwiej, czyli myślę sobie, że on powinien być blisko nauczycieli, że powinien im towarzyszyć w ich pracy, że nie powinien się zamykać w gabinecie, że powinien znać dzieci. Słyszałam o takiej bardzo fajnej szkole amerykańskiej, gdzie dyrektor codziennie wita wszystkie dzieci, które wchodzą do szkoły i każde z nich zna po imieniu. I myślę sobie, że to jest super sposób, żeby był trochę mniej samotny.
Czy w szkole można się uczyć przez dobrą zabawę?
Wydaje mi się, że szkoła powinna y, uczyć właśnie przez zabawę. Y, Mój syn, który chodził do przedszkola, doskonale się uczył bawiąc. Wydawało mi się, że idąc do szkoły również poprzez zabawę będzie mógł się uczyć. Jednak niestety to ukrzesłowienie naszych dzieci, o których mówi autorka neurodydaktyki, powoduje, że nie zawsze tak jest. Jestem jednak przekonany, że tak być może i tak być powinno. I nauczyciele powinni zrobić wszystko, żeby umożliwiać dzieciom uczenie się przez doświadczenie, przez dotykanie, przez poznawanie otaczającego świata, właśnie tak, aby doskonale się bawiły, ucząc jednocześnie.
Co można by wnieść, aby szkoła otrzymywała jeszcze lepsze wyniki?
I think uh, one of the most important things is to listen to students, since I think students understand what they want to do. So that's the first step. The second one is more money and more resources to make it possible for teachers to be more relevant to students' lives. And the third is much more respect for teachers and how hard they work.
Jak ważny jest kontakt nauczyciela z uczniem?
It is absolutely crucial.
For many reasons. Um, you cannot have a curriculum that is connected to people's lives unless the students and teachers work more closely together. And secondly, and I think even more importantly, it shows that some institutions can build democracies uh, that can change society for the better.
Well, uh, teaching and learning is about relationships. So if the teacher and the student don't relate well together, it's very difficult to learn because the child will be afraid. And if you're afraid, it's, it's very difficult to learn. So I think it's important for the teacher to treat the child as an equal. Uh, there, that is very important. You must, in a sense, teach well, you must love well. You must love children, and then the children will learn.
Czy szkoła powinna być dla dziecka drugim domem?
That is a wonderful question, uh, because I think it should be. And I think in our primary schools, like your age group in Ireland, the children like going to school because the teachers, um, it is child-centered and it is about the children enjoying school and having a good time playing and learning. Of course, they have work to do, but they can enjoy it. And I think it makes them feel at home. Being feeling at home is very important because then you can be yourself. And it's only when you can be yourself that you can really learn.
Czy szkoła powinna być dla dziecka drugim domem? No chyba nie. Wydaje mi się, że to są dwie różne instytucje, które się jakby uzupełniają, wspierają, współpracują blisko ze sobą, ale tak naprawdę nawet jeżeli cele mają bardzo podobne, to jednak mają trochę inny charakter. Więc szkoła powinna być miejscem, gdzie dzieci czują się bezpieczne, radosne, chcą tam być, są otoczone miłością, troską, ale mimo wszystko szkoła to jest takie miejsce, no trochę to jest brzydkie słowo, treningu takiego społecznego, tak? Uczenia się bycia w takiej większej grupie, poznawania obcych sobie idei, też osób. Na tej konferencji słyszeliśmy wielo, powielokroć krytykę tego, do czego szkoła dzisiaj dąży. Tak? Przygotowanie, tylko myślenie o przygotowaniu na rynek pracy, tylko wyłączne, myślenie wyłącznie o wynikach egzaminów. Podstawowym zadaniem szkoły jest umożliwienie dzieciakom bycia obywatelami, autonomicznymi jednostkami, takimi osobami, które są na tyle refleksyjne, że rozumieją, w czym biorą udział, mają wpływ na to, w czym biorą udział. I szkoła jest tak naprawdę bardziej miejscem tak, takim publicznej, tak, tworzenia takiej publicznej wspólnoty, Szkoła powinna dążyć do tego, żeby stawać się miejscem, w której uczniowie mają wolność do tego, żeby się rozwijać. Uczymy się przez zabawę. To jest jakby radość, pasja, zaangażowanie, zaciekawienie pojawia się wtedy, kiedy my nie jesteśmy zmęczeni, kiedy nie jesteśmy przestraszeni, kiedy nie jesteśmy przymuszeni. A właśnie zabawa jest tak, ta, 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 taką, taką sytuacją, w której ludzie chcą działać. Bo, boimy się czasami, że w zabawie nie ma miejsca na uporządkowane działania, na takie systematyczne uczenie się. Ale to można spokojnie załatwić tym, że każda zabawa musi mieć w sobie element refleksji podsumowującej to doświadczenie te, tego, tego, co przed chwilą się zadziało.
Już po konferencji dowiedziałyśmy się wielu potrzebnych i ciekawych rzeczy.
Dla nas dobra szkoła musi przede wszystkim dawać uczniowi poczucie bezpieczeństwa. Musi to być miejsce, gdzie uczeń czuje się chciany i potrzebny. Teraz żegnamy się z Wami, bo wraz z konferencją dobiegł końca nasz reportaż.